Siemano, siemano! Z tej strony Łukasz z kanału Muzyk_nagospodarstwie. O Jezu, jak gorąco. 34 stopnie dzisiaj. No i właśnie z racji tego w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, zajmiemy się przepompowaniem wody z Mausera do Mausera na przyczepce. Zaraz jadę do Damiana po Mausera, zbiornik. I muszę jeszcze tylko, zanim pojadę po przyczepkę z Mauserem, wymienić popychacze te na klawiaturce, tą klawiaturkę te, co to wymieniałem ostatnio na nowe. Bo te nowe części robią z gównolitu takie, że już trzeci raz mi się rozregulowywuje ten sam popychacz i luz zaworowy na wydechu się robi za duży. I jest takie łutu tu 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 łutu tu tu i tak dalej. A czym będę przypompowywał wodę? Kurczę, czymś takim. Może nie jest to wydajność największa, jaką znam, ale wychodzi na to, że jest około 50 litrów na minutę. 40. Jakoś tak. I coś tu jest pęknięte, pewnie mnie zabije. A nie widziałem, żeby było wczoraj pęknięte. Ciekawe. No i co chciałem powiedzieć? Aha. No i ten. I się tym przepompuje. To powinno około pół godziny na jeden Mauser. A na razie tylko jeden będę brał. Słuchajcie, bo kurde susza znowu jest u nas. Nawet nie mam czym cieniować ogórków. O buraczkach to nie wspomnę nawet, jakie leżą przyklapnięte. Dlatego właśnie ta akcja z Mauserem, bo kurde jest 2000 litrów wody tam na gospodarstwie. No to chcąc nie chcąc trzeba to podlewać. Trzeba to wykorzystać, zużyć. No. Który to był ostatnio? To chyba ten będzie. Coś mi się tak wydaje. Jezu, jaki skwar jest. U was też tak grzeje?
Tak, to jest ten dziad. Kurna. Szpara jak. Ale luz zaworowy, jak się patrzy. Pół centymetra. Takie części chyba z gównolitu. Patrzcie, jakie jaja. Nie wiem, czy to widać pod światło. Po światłu widać, ale ta laska się kurwa sklepała. Jakoś takie tu się zrobiło. Czekajcie, wyjmę tą laskę całą i wam pokażę. Się jeszcze okaże, że nie pojedziemy dzisiaj, kurde, po ten Mauser, bo nie będzie czym. To będzie trzeba laseczkę chyba wymienić tam. No, laska jest wytarta, ale jaja. Kurwa. Mać. Od dołu jest super, czyli tu od dołu się nic nie dzieje tu. O. On w tej szklance tam siedzi fajnie. Trzeba jutro kupić nową laseczkę, bo już dzisiaj godzina 17 chyba jest. Już nic nie kupię. No więc trzeba akcję przełożyć na jutro. Jeszcze mam beczkę tam 200 litrów prawie wody, to warzywa może nie umrą. Ale to naprawimy to, jak już mam agregat, nie? Kurde. Widzicie, tak to jest. Dobrze, że to się przy takiej pierdole okazało, że to się tak dzieje, a nie przy porządnej, kurde, pracy. No dobra. Łoszlifuję, pospawam, będzie jak z fabryki. O, cik. Dobra, trzyma się. I można spróbować pospawać. Już trochę nie spawałem. Yeah.
No, dobre będzie, patrzcie, kurde, lepsze jak fabryka. Może nie lepsze, ale... O nie, naklejka się przytopiła. A taka ładna była, amerykańska. Kurde, nie dotykam, to się może jeszcze będzie trzymać. To jest kurde. Już musi być tu ma. Teraz można spawać. Trochę dziur jest. Z tamtej strony lepiej wyszło. Tu coś tu nie halo jest. Chyba że jeszcze tu sobie spawika puszczę. Więc spróbujemy. No, jak się nie widzi, gdzie się spawa, to nawet lepiej to wygląda. O, cholera. Albo i nie. Nie, to będzie dobre. Dobre będzie. A tu? Kurde, tu też spawne. No tu też widzę. Nie, tu też nie jest spawane od środka. Tylko tu chyba mój ojciec coś przerabiał i z jednej i z drugiej strony. Kuźwa, to coś było robione. No, tutaj od razu lepiej. Ciemno, pod słońce to nie widać, jak dobrze było. Tu do dupy, ale się trzyma, do góry nie poleci. Można test zrobić. O.
Nie odpadło, to jest git. Można kończyć robotę. No. Widać, że fachowiec zrobił, kurde. <laughs> Dobra, koniec tego dobrego. Już nie ma co więcej robić w tej chwili. Słońce grzeje, chyba 18 jest. Ale już grzeje tak, że można iść już coś poplewić nawet. Idę. A to zaczeka do jutra. Nie pali się. No kurde. Okej, to słuchajcie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara.